Cześć, nazywam się Marta Gierlińska, jestem coachem, trenerką, autorką książki Awake oraz kart coachingowych pod tym samym tytułem. Dzisiaj chcę opowiedzieć Tobie o potędze podświadomości, a właściwie o tym, co się za tym kryje. Jest to tytuł książki Murphy'ego, która porwała bardzo wiele tysięcy, a nawet milionów ludzi i niesie ona sporo obietnic. Te obietnice dotyczą bogactwa, dotyczą wspaniałego życia, cudownych relacji, ale też doskonałego zdrowia. I to powoduje, że wiele osób interesuje się tym tematem i chce dowiedzieć się więcej. Z drugiej strony można spotkać sceptyków. To są ludzie, którzy uważają, że to stek bzdur, a osoby wierzące w tego typu rzeczy po prostu kierują się myśleniem życzeniowym, po to, żeby ich myśli urzeczywistniły się, potrzebują po prostu podjąć działanie, a nie po prostu używać wyobraźni. To są ludzie, którzy nie wierzą w tego typu rzeczy. Są osoby, które twierdzą i uważają, że podświadomość i to wszystko, co jest z nią związane, bardzo pozytywnie wpływa na ich życie, a wręcz na co dzień posługują się tym mechanizmem. I po tym, jak na co dzień funkcjonują, po efektach, jakie mają w biznesie i w życiu osobistym, można stwierdzić, że coś w tym musi być. W takim razie, gdzie jest odpowiedź? Gdzie można znaleźć klucz do tego, czym jest podświadomość i jak na nią wpływać? Odpowiedzi może być bardzo wiele, natomiast sugeruję poszukać ich po pierwsze w nauce, po drugie w źródłach starożytnych, ponieważ zarówno w jednym, jak i w drugim źródle istnieje mnóstwo informacji o tym, jak człowiek może wpływać na własną rzeczywistość. I zaskakujące bądź nie dla niektórych z Was może być to, że część tych informacji jest bardzo spójna ze sobą. Chcę dzisiaj poruszyć dwa bardzo ważne tematy. Pierwszy z nich to po co w ogóle zajmować się podświadomością. A drugi to temat, który dotyczy tego, o czym nie powiedzą Tobie autorzy bestsellerów, czyli chcę nieco zagłębić się w temat blokad związanych z podświadomością. To jest o tyle ważne, o ile rzeczywiście chcesz zacząć wpływać na swoje własne życie. Zacznijmy od pierwszego, czyli ważnego pytania, po co w ogóle się tym zajmować? Po co tracić czas, tracić swoją energię na to, żeby przyglądać się tematowi podświadomości?
Warto tutaj zacząć od zdefiniowania tego, czym ta podświadomość w rzeczywistości jest. Cytując za Jungiem, podświadomość jest tym wszystkim, co nieuświadomione. Być może w tej chwili śmiejesz się, bo ja sama śmieję się z tej definicji, gdyż jest ona tak bardzo nieprecyzyjna, że właściwie nie wiadomo, co się za tym kryje. Dlatego chcę wejść nieco głębiej i nieco bardziej wyjaśnić temat podświadomości, czy też nieświadomości, gdyż od zrozumienia tego, co tam jest w środku, będzie zależała późniejsza użyteczność tego, jak wykorzystać podświadomość. Podświadomość jest tym wszystkim, jak powiedziałam, co nie jest uświadomione. Pomyśl o tym jak o piwnicy. O piwnicy, do której wrzucasz wszystko, co na danym etapie życia jest tobie mało potrzebne. Umieszczasz tam przez całe swoje życie mnóstwo różnych przedmiotów. Kiedyś ich używałaś, a w tej chwili, krótko mówiąc, są tobie zbędne. Albo uważasz, że użyjesz ich później. Na przykład może być zima, a ty wrzucasz do tej piwnicy płetwy, które nie są ci w tej chwili potrzebne, bo zwykle zabierasz je na wakacje. I to są tego typu rzeczy, które wrzucasz do piwnicy i w tej piwnicy narasta. Jest tam coraz więcej różnych przedmiotów, różnych rzeczy. W którymś momencie zaczynasz zapominać o tym, co tam wrzuciłaś wcześniej. Umieszczasz tam również innego rodzaju przedmioty. Przedmioty takie, które nie bardzo chcesz, aby były na widoku. Coś, co z jakichś powodów może być tobie potrzebne, ale chcesz o tym zapomnieć, wcisnąć je na samo dno tej piwnicy na wszelki wypadek. Aczkolwiek nie masz w ogóle ochoty na to patrzeć, bo może to w tobie wywoływać niezbyt pozytywne emocje. I w tej piwnicy robi się coraz więcej rzeczy, coraz większe zamieszanie, coraz większy bałagan i po jakimś czasie zaczynasz się w tym wszystkim gubić. Trudno jest tobie dojść do tego, co gdzie leży, ponieważ sprawy i rzeczy w piwnicy zwykle są niepoukładane. I tym właśnie jest nasza podświadomość, ponieważ znajdziesz tam bardzo wiele różnych informacji. Informacji dotyczących wszelkich zdarzeń z Twojego życia. Informacji o tym, co myślałaś. Informacji dotyczących Twoich doświadczeń. Informacji dotyczących doświadczeń pozytywnych i negatywnych. Czyli jest to zbiorowisko informacji na Twój własny temat, na temat Twojego życia. Znajdziesz tam praktycznie wszystko. I już możesz rozpoznać, jak cenny jest to zasób, bo jeżeli znajdziesz tam wszystko, podświadomość mówi się, że zapisuje wszystkie informacje, to możesz dostać się do tych, które są Tobie w danym momencie bardzo potrzebne. Jest oczywiście jeden warunek. Musisz wiedzieć, jak to zrobić.
Dlatego też warto traktować podświadomość jako swoisty zasób. Z drugiej strony warto być świadomym, że jeżeli to, co tam włożyłaś, jest mało użyteczne, to będzie tak samo wpływać na Twoje życie, czyli będzie wywoływać w nim mało użyteczne wydarzenia. Jeżeli z drugiej strony wkładasz tam rzeczy, które są potrzebne, które są wartościowe, to tak samo te wartościowe rzeczy będą wpływać pozytywnie na Twoje dzisiejsze doświadczenia życiowe. Dlatego bardzo ważne jest, co wkładasz do swojej piwnicy, co wkładasz do swojej podświadomości i pamiętaj, że wszystko to leży w zakresie Twojej własnej odpowiedzialności, ponieważ tego nikt za Ciebie nie zrobi. Tak samo nikt nie zdecyduje, czy dana rzecz, którą widzisz w swoim życiu, jest tą rzeczą, którą chcesz zatrzymać dla siebie. Czy po prostu chcesz ją pozostawić, puścić i poszukać czegoś, co będzie dla Ciebie lepsze. Kolejna rzecz, którą chcę dzisiaj poruszyć, to blokadę podświadomości. Dlaczego na początku powiedziałam, że to jest to, o czym nie powiedzą Tobie autorzy bestsellerów? Zauważyłam, że jest to temat rzadko poruszany w książkach na temat podświadomości, w których programujesz ją na sukces. Pewnie jest wiele powodów, dla których autorzy się tym nie zajmują. Ja z kolei uważam, że uczciwym jest zwrócić na te aspekty uwagę po to, żeby właśnie zwrócić się do tych ludzi, którzy zaczęli stosować afirmacje, zaczęli stosować wizualizację i coś poszło nie tak. To, co zdarzyło się nie tak, jest związane zwykle z blokadami, które mieszczą się w podświadomości, a te blokady są związane z bardzo wieloma różnymi aspektami. Dzisiaj chcę powiedzieć o trzech najbardziej typowych blokadach, które mogą negatywnie wpływać na to, czy uda się Tobie, czy się nie uda, czy zrealizujesz swoje marzenie, czy nie zrealizujesz. Dlatego pierwszą blokadę nazywam blokadą, która nie pozwala zrealizować Twojego marzenia. To jest trochę tak, jakbyś chciała, miała wizję, miała myśl, ale wewnętrznie czuła, również na poziomie emocji, że to nie dla Ciebie. Na przykład, że nie zasługujesz albo nie wierzysz tak naprawdę, że to się zrealizuje. Już właśnie te emocje są pierwszym symptomem, że jest na którymś poziomie Twojej podświadomości blokada związana z danym marzeniem. I teraz możesz stosować afirmacje, wizualizacje, robić te wszystkie rzeczy, tyle tylko, że problem polega na tym, że tego typu blokady najczęściej będą dużo silniejsze niż pozytywne wzmocnienia, które stosujesz. Dlaczego? Dlatego, że zwykle pod nimi kryje się jakaś ukryta korzyść. Zwykle na poziomie Twojej psychiki jest jakiś lęk, Jest potrzeba utrzymania status quo. Po co? Po to, żeby to status quo dawało Tobie poczucie bezpieczeństwa. Bo zwykle wiąże się to właśnie albo z bezpieczeństwem, albo ze spokojem, albo z innymi tego typu jakościami, których Twoja psychika poszukuje i które chce zrealizować w Twoim obecnym życiu. Dam Tobie przykład. Pracowałam kiedyś z Eweliną. Imię jest zmienione, także kontekst sytuacyjny, gdyż chronię osoby moich klientów, natomiast mam zgodę na opowiedzenie ogólnie historii. Ewelina jest osobą, która prowadzi swój własny biznes i zgłosiła się kiedyś do mnie na sesję, mając pewien problem. Prowadziła swój biznes już od wielu miesięcy i zauważyła, że nie rozwija się on w takim tempie, w jakim chciałaby, żeby się rozwijał. Kłopot był bardzo prosty. Wiedziała, że jeżeli czegoś nie zrobi, nie będzie w stanie utrzymać swojej rodziny. Dlatego też potrzebowała bardzo konkretnie, precyzyjnie popracować nad tym, co ją blokuje, co nie pozwala jej rozwinąć się w tak szybkim tempie, w jakim by chciała i zarabiać tyle, ile zasługuje. Po wejściu do podświadomości, po spotkaniu się z samą sobą, zauważyła, że jest tam program niezasługiwania. Jest tam program zbyt niskiego poczucia własnej wartości, co automatycznie powodowało, że nie potrafiła ona podawać takich cen, które uważała za adekwatne. I ceny, co ciekawe, były poniżej średniej rynkowej. Zanim osoba w ogóle zaczęła dyskutować z nią o cenach, ona już dawała rabaty. I to była postawa, która towarzyszyła jej do momentu, gdy zwróciła się do mnie o pomoc. Przez kilka sesji pracowałyśmy nad tym, żeby zrozumieć najpierw, co się za tym kryje, ale potem wypracować nowy model funkcjonowania, pozbyć się tej blokady, a następnie zbudować inny sposób komunikacji z klientami. Okazało się, że to przyniosło jej takie efekty, że po roku, jak spotkałyśmy się zupełnie przypadkowo w ramach jakiejś imprezy, zadałam jej pytanie: słuchaj Ewelina, co u Ciebie? Jak tam biznes? Czy możesz zdradzić, jak tam z obrotami, jaki masz wzrost? Ona mówi: Marta, podwoiłam obroty i to wszystko stale idzie w górę. Dlaczego? Dlatego, że pozbyła się tej blokady, która nie pozwalała jej na realizację tego, co jest dla niej ważne. Następną blokadę nazywam programem problemem. Co to oznacza? To oznacza, że w Twoim życiu mogą się pojawiać stale bardzo podobne okoliczności, tak jakby był to pewnego rodzaju wzorzec powtarzających się sytuacji. To może być na przykład sytuacja, w której stale spotykasz podobnych ludzi, którzy Ci nie odpowiadają. Czyli historia z cyklu, dlaczego zawsze muszę mieć dominującego szefa, który nie jest w porządku. Albo dlaczego muszę ciągle spotykać partnerów, którzy kompletnie do mnie nie pasują. Albo dlaczego wszyscy mężczyźni, których spotykam, zdradzają swoje żony. To są tego typu problemy, które stale zauważasz i one jakby dominują Twoje życie i nie wiadomo dlaczego. W takim przypadku najważniejszą rzeczą, jaką trzeba zrobić, to namierzyć ten konkretny program i dowiedzieć się, skąd się on wziął. Tutaj, słuchajcie, odpowiedzi może być bardzo wiele, ponieważ ludzie mają programy z wielu różnych powodów. Część pochodzi z Twoich własnych, indywidualnych doświadczeń. Na przykład miałam kiedyś klientkę, z którą pracowałam nad stresem związanym z prowadzeniem samochodu, dlatego że wcześniej miała wypadek. No i ten wypadek spowodował, że samo prowadzenie auta bardzo ją stresowało. Ale miałam też kiedyś klientkę, która miała temat niewynikający z jej indywidualnych doświadczeń. W trakcie sesji zobaczyła wyraźnie i zrozumiała, że jest to coś, co pochodzi z jej doświadczeń rodowych, co pochodzi od jej rodziny, ponieważ tam ten temat był odtwarzany. I mimo że sama nie miała bezpośrednio tych doświadczeń, to w pewnym sensie odtwarzała je, tak jakby starała się znaleźć rozwiązanie dla problemów jej własnych przodków. I to też może być przyczyna, dla której pojawia się tak zwany program blokada. I trzecia blokada, która jest czasami trudna do zauważenia, to jest to program związany z bardzo konkretnym człowiekiem. Zwykle można go rozpoznać po sytuacji, w której poznajesz osobę i jakoś tak od razu jej nie lubisz. Albo poznajesz osobę i ona coś zrobi, ale nie jest to nic nadzwyczajnego, a ty natychmiast oceniasz to jako coś bardzo negatywnego, przekreślasz ją i masz zupełnie nieadekwatne odczucia wobec tej osoby, mimo że ona wcale nie zachowuje się w sposób agresywny, wrogi bądź jakikolwiek szkodliwy dla ciebie. Rozpoznasz to po tym, że, krótko mówiąc, trudno jest racjonalnie uzasadnić twoje emocje wobec tego człowieka. I tutaj przyczyn może być bardzo wiele, dlatego że te programy podświadomości, te blokady, o których mówię, mogą być na bardzo wielu poziomach. Może to być na przykład związane z tym, że dana osoba kojarzy ci się z kimś z przeszłości, czy to poprzez zachowanie, czy to poprzez postawę, czy to nawet poprzez wygląd. Czasami wystarczą dwa proste bodźce, a ty już natychmiast jej nie lubisz. I mimo że powiedzmy mogłabyś z nią współpracować, albo nawet się zaprzyjaźnić, albo po prostu znać się z nią i zbudować pozytywną relację, to ty odwracasz się napięcie i masz ochotę uciec. Większość ludzi w ogóle nie zwraca na to uwagi, tylko uznaje, że po prostu kogoś nie lubi i tyle. Z drugiej strony warto się jest temu przyjrzeć, ponieważ czasami emocje nie będą adekwatne.
I niekiedy zrozumienie, dlaczego masz tego typu negatywne nastawienie do drugiego człowieka, co w tobie powoduje tego typu nastawienie, pomoże ci rozwiązać swój własny temat, który się za tym kryje. Pracowałam kiedyś z klientką, która miała właśnie podobną sytuację. Ktoś znajomy, z kim mogłaby nawet współpracować, czy mogłaby z tą osobą zbudować jakąś pozytywną relację. Po prostu działał jej na nerwy. Ta relacja wywoływała w niej gniew, frustrację i całą masę emocji, z którymi nie potrafiła dać sobie radę. Postanowiła, że krótko mówiąc odetnie się od tego, ponieważ nie potrafiła rozwiązać problemu. Poruszyłyśmy ten temat w trakcie sesji i co się okazało? Okazało się, że problem był bardzo prosty. Ta osoba bardzo mocno przypominała jej kogoś, kto kiedyś ją skrzywdził. I sam widok tej osoby i kilka zachowań, które były dość podobne do tej wcześniejszej relacji, spowodowały, że ona automatycznie skreśliła tą osobę, nie chciała mieć z nią nic wspólnego. Zwróciła się do mnie o pomoc w tej kwestii, ponieważ z jakichś powodów akurat musiała coś z tą osobą załatwić, ale nie potrafiła. I dzięki temu mogła rozwiązać ten problem. Czasami życie stawia przed nami tego typu wyzwania, ponieważ bardzo mocno potrzebujemy coś zobaczyć, coś rozwiązać, gdyż większość tego typu programów jest po prostu dla nas szkodliwych. I to wszystko na dzisiaj, natomiast za tydzień przedstawię Tobie 4 etapy, dzięki którym będziesz mógł lub mogła zbudować komunikację ze swoją podświadomością. Zapraszam Cię serdecznie już za tydzień na mojego wideobloga i obejrzyj koniecznie następne wideo, ponieważ ono poszerzy perspektywę dotyczącą pracy z podświadomością. Do zobaczenia!